Jest z nami Wojciech, Wojciech Kordalewski, dziś ekspert rynku dealerskiego, w przeszłości szef Polskiej Grupy Dealerów, czy jednego z największych polskich dealerstw. Dzień dobry, panie Wojciechu.
Witam, dzień dobry.
Przygotował pan zalecenia dla dealerów. No, jak, jako właśnie pracując w jednym z największych polskich dealerstw, pewnie się pan musiał mierzyć z niejednym kryzysem, mniejszym bądź większym. Ten jest oczywiście wyjątkowy, ale pewnie niektóre działania można w jakiejś mierze y, powielić. Opis tego, co pan przygotował, można znaleźć w linku przy naszej rozmowie, natomiast pytanie do pana jest takie. Skupił się pan na kosztach przede wszystkim. Dlaczego to jest takie ważne i które z kosztów ciąć najlepiej? Jakbyśmy mogli te, ten wątek trochę rozszerzyć tutaj.
No, skupiłem się na kosztach ze względu na to, że na koszty mamy bezpośredni wpływ. W tej chwili to, co się wydarzyło, czyli brak klientów w salonie, brak klientów w serwisie, tutaj mamy zdecydowanie mniejszy wpływ, żeby tym tematem zarządzać. O ile jeszcze w serwisie możemy, możemy próbować nim zarządzać, o tyle w sprzedaży niestety bardzo, bardzo ciężko będzie tym tematem zarządzać. W związku z tym skupiłem się na kosztach, dlatego że no, koszty będą tworzyły tą różnicę pomiędzy mniejszymi przychodami a wartością kosztów, którą musimy, że tak powiem, pokrywać. I im mniej zmniejszymy te koszty, tym, tym po prostu będzie bezpiecznie dla całego przedsiębiorstwa, dla wszystkich osób tam zatrudnionych, dla, dla właścicieli.
To od czego zacząć? Co, przegląd budżetu dokładny na ten rok, jego weryfikacja?
Ja zacząłem od tego, że po to, żeby mieć jakąś świadomość, jakiego, <clears throat> jakiego rzędu ograniczenia w kosztach musimy przeprowadzić, to zacząłem właśnie od elementu budżetowego, czyli tak naprawdę preeliminacji w jakimś stopniu, co jest oczywiście bardzo trudne w obecnym momencie, ale tu można przyjąć dwa scenariusze, ten bardzo, bardzo negatywny i, i scenariusz drugi negatywny. I założyć, spojrzeć na budżety, to znaczy jak planowaliśmy to realizować w roku przed, przed stanem epidemii i jak ewentualnie według nas, jakie mamy wyobrażenie co do realizacji przychodów, obrotów, przynajmniej w nadchodzących, i tutaj sugeruję, żeby przyjąć cztery do pięciu miesięcy, dlatego że
Czyli ten okres, powiedzmy marzec albo kwiecień, sierpień tak naprawdę, tak?
tak, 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 zaproponowałem tutaj, żeby spojrzeć na ten okres, dlatego że uważam, że nawet jeśli ta pandemia, co daj Boże wszystkim życzę i nam, i, i wszystkim <clears throat> będzie trwała jak najkró-, najkrócej, to jednak to, żeby, że tak powiem, wrócić do pełnego funkcjonowania, to minie na pewno kilka miesięcy, chociażby również z tego powodu, że producenci również wstrzymali produkcję, w związku z tym to będą ograniczenia i oczywiście będzie grupa dealerów, która być może będzie posiadała samochody i będzie w trochę lepszej sytuacji, Ale po to, żeby myśleć, że wrócimy od razu na tory sprzed pandemii, to raczej, że tak powiem, to nie nastąpi.
To, to, to jest taki...
Więc ja zakładam, że przynajmniej, przynajmniej trzeba zweryfikować okres od kwietnia do końca, do końca sierpnia.
Mhm. I teraz pytanie do pana takie.
Spojrzeć, spojrzeć, tak, spojrzeć właśnie na kwestię, co my, czego my się spodziewamy w zakresie sprzedaży samochodów, popatrzeć na to, co ewidentnie klienci w dalszym ciągu będą kupowali, czyli mam tu na uwadze sprzedaż produktów ubezpieczeniowych i tutaj cały czas to będzie kontynuowane, więc jakieś przychody one będą się pojawiały, ale my musimy to zabudżetować zarówno właśnie od strony samochodów nowych, od strony samochodów używanych, praktycznie każdy dział.
Mhm. Wejdę tylko słowo, proszę bardzo.
Każdy dział musimy zabudżetować. Na nowo od strony przychodów i, od, i ewentualnych spodziewanych marż oczywiście.
I okej, jeżeli już zaplanujemy sobie, zrobimy sobie jakąś symulację te, tego pewnie, o ile te przychody będą mniejsze, to przechodzimy pewnie do tych kosztów, tak? I pytanie jest, gdzie, gdzie, może, gdzie możemy ciąć najwięcej, gdzie w pierwszej kolejności, bo będzie o wynagrodzeniach, ale to może na końcu, natomiast właśnie najpierw od czego zacząć?
Tak, tak. W tym momencie powinniśmy spojrzeć na koszty. Znaczy wszyscy tak. Wszyscy oczywiście mówią o tym, że chcą utrzymać pracowników i, i wiadomo, że to jest priorytet. No ale niestety rzeczywistość będzie, po to, żeby zobaczyć, jaka będzie ta, jak będzie wyglądała ta rzeczywistość, to ja bym zaczął od tego, że przejrzałbym oczywiście wszystkie koszty. Mamy grupę kosztów, które doskonale wiemy, że one są dużo po wynagrodzeniach następne co do wartości, czyli to będą koszty marketingowe, koszty finansowe, na przykład w dziale handlowym. Akurat w przypadku samego działu serwisu to przede wszystkim będą niestety koszty, koszty pracownicze. Ale ja bym spojrzał na wszystkie koszty, dlatego że w ostatnich latach z wizyt, które ja realizowałem przez ostatnie pięć sześć lat, mogę powiedzieć, że większość dealerów z racji koniunktury, która była w branży dealerskiej, po prostu przestała mniej zwracać uwagę na, na koszty. Te koszty, że tak powiem, się rozrastały, ponieważ one nie były na tyle groźne ze względu na to, że była dobra sprzedaż, a za sprzedażą szły obroty w serwisach i w blacharniach, lakierniach, to jest, to jest naturalne, że mniej zwracaliśmy na to uwagę. Ja jestem przekonany, obserwując i analizując te koszty u wielu dealerów w dalszym ciągu, że jest całe mnóstwo kosztów, z których możemy zrezygnować, nawet wręcz musimy w tej chwili zrezygnować. W związku z tym zacząłbym właśnie od tej analizy kosztowej, gdzie, w jakim miejscu ja ograniczę koszty, nawet wręcz do zera, czasami zmieniając też sposób, bo dam przykład, jeśli my mamy dzisiaj na przykład firmę wynajmują, firmę, która u nas sprząta, to nie ma sensu, żeby ona sprzątała w takiej ilości ludzi, my to outsourcujemy, w takiej ilości ludzi, jaką wykorzystywała do tej pory, chociażby z tego powodu, że mamy mniejszy ruch w salonach. W związku z tym to jest przejrzenie zarówno sposobów, w jaki, jaki funkcjonowaliśmy, na co wydawaliśmy pieniądze i w jakiej częstotliwości.
Dlatego, że te wszystkie elementy po prostu trzeba myśleć o tym, żeby to ograniczyć. Oczywiście niektórych z nich nie da się ograniczyć do zera, ale wiele z nich absolutnie jesteśmy w stanie ograniczyć do zera i trzeba je ograniczyć do zera.
A kwestia, kwestia, kwestia negocjacji umów z dostawcami, z, z importerem, jak to, jak to robić w ogóle, bo to jest zawsze takie...
I trzeba wprowadzić mechanizmy, które jak najbardziej tak. No, z importerem, z importerem, z importerem, no to wiadomo, że to jest indywidualnie, tutaj nie ma, nie ma raczej takich pól negocjacyjnych, chociaż sądzę, że być może one się pojawią w zależności od kondycji danego dealera. Natomiast z tego, co obserwuję na rynku, część importerów zarówno w Europie, na świecie, jak i również w Polsce podejmuje działania, pierwsze działania, które mają wesprzeć dealerów w tym, żeby, że tak powiem, ten okres przetrwać. Więc z punktu widzenia importerów to oczywiście to jest, to jest kwestia być może rozmów o zawieszenie pewnych, o zmianę, o zmianę systemu bonusowego, czy poluzowanie systemu bonusowego. I tak się już zresztą dzieje, o odejściu od pewnych, że tak powiem, zadań, które były do realizacji po prostu <clears throat> ze strony importerów. Myślę, że to się dzieje w skali masowej bardziej. Na pewno to jest kwestia dyskusji co do kwestii linii stokowych, dlatego że pamiętajmy o tym, że nie ma szans na to, żeby dealerzy sprzedali tą liczbę samochodów, którą zakładali jeszcze w grudniu, styczniu tego roku i w grudniu zeszłego roku jako, jako plan na dwa tysiące dwudziesty rok, dwa tysiące dwudziesty, dlatego że po prostu te stracone miesiące, one nie da się ich nadrobić. Poza tym pamiętajmy, że, że po tym szoku, kiedy zaczniemy powoli wracać do, ta gospodarka zacznie powoli, że tak powiem, się nakręcać, to też jeszcze będzie jakiś tam szok, który w pierwszej kolejności nie rzuci tych, tych klientów naszych do, natychmiast do salonów po to, żeby kupować samochody. Nie będzie to artykuł niestety w naszym przypadku pierwszej potrzeby. I tutaj no, trzeba się liczyć z tym, że to będzie, że tak powiem, element po prostu, który będzie, że tak powiem, zdecydowanie wolniej napędzany.
Importer, wiadomo, tutaj pozycja dealera jest trochę słabsza siłą rzeczy zawsze, no bo, bo to jest silniejszy jego partner i najważniejszy i główny. Natomiast kwestia innych dostawców, yy, dostawców produktów, usług, tu chyba możemy więcej, prawda?
Jak najbardziej tak. Ochrona, ochrona jak najbardziej. Ochrona firmy sprzątające, jakieś firmy, nawet w kontekście kupowania. Dzisiaj trzeba po prostu spojrzeć na koszty w taki sposób, że trzeba nimi zdecydowanie lepiej zacząć zarządzać, wprowadzić pewne mechanizmy, dać uprawnienia odpowiednim osobom, być może nawet dać wręcz maksymalną pulę, którą, pulę, która jest z miesiąca na miesiąc określana, że nie ma pra- nie mamy prawa przekroczyć jakiejś wartości kosztów w takim czy innym koszcie rodzajowym. Tu też są działania, które, na które warto zwrócić uwagę, bo jeśli my mówimy o wzrastających kosztach związanych z mediami i tak dalej, to pamiętajmy, że przy znacznie mniejszej obsłudze, bo ona będzie następowała przez ten, przez ten okres, też należy zwrócić uwagę na wszystkie elementy związane z mediami, dlatego że czy z ogrzewaniem, czy z czy tym bardziej jeśli to ogrzewanie firma ma <clears throat> zorganizowane w taki sposób, że gdzieś tam ma jakieś własne piece olejowe czy inne rozwiązania. Tutaj trzeba po prostu wprowadzić pewne mechanizmy, które ograniczą nam tą rozrzutność, która była do tej pory. Absolutnie trzeba usiąść, popatrzeć, gdzie, z czego powinniśmy zrezygnować, z czego możemy zrezygnować wręcz do zera. I tutaj są naprawdę e, potrzeby. Chodzi o to, żeby po prostu zdawać sobie z tego sprawę, ile my jesteśmy w stanie zaoszczędzić, a jakich kosztów nie jesteśmy w stanie zaoszczędzić i ile w związku z tym będziemy potrzebowali na to, żeby pokryć te koszty.
Jasne, mamy to wypunktowane w tym, w tym opisie, który załączamy obok naszej rozmowy. Ja bym się chciał jeszcze skupić właśnie może troszkę szerzej na, na w tym ostatnim punkcie, może najbardziej bolesnym dla każdej firmy, czyli kwestia cięć wynagrodzeń, prawda?
Wynagrodzenia.
Proszę powiedzieć, co by Pan tutaj radził zrobić, żeby jednocześnie jakby no zachować tą najważniejszą jakby część firmy, czyli właśnie swoich, swoich ludzi, tak?
Tak. <clears throat>
Jakby wyszkolonych, dobrych, o których tyle, tyle budowaliśmy, prawda?
No, tu trzeba, tutaj trzeba próbować kilku metod. Na pewno udzielanie urlopów nie jest najlepszą metodą, bo pamiętajcie Państwo, pamiętajmy o tym, że w przypadku, kiedy udzielamy nawet zaległe urlopy, to i tak za nie płacimy. W związku z tym to nie jest rozwiązanie, które nas uratuje od tego. Oczywiście może być sytuacja, że wykorzystamy ten moment, kiedy ludzie w tej chwili pójdą na urlopy, a w momencie, kiedy zacznie się coś już dziać na rynku, to wtedy będziemy mieli odpowiednią strukturę do tego, żeby, żeby ta struktura mogła sprzedawać czy wykonywać usługi. Ale ja sądzę, że to nie będzie aż tak, tak gwałtowne. Więc urlopy nie są według mnie najlepszym elementem do, do wykorzystania. Według mnie, po pierwsze, jeśli zrobimy to działanie i zobaczymy, że ta, ta strata, która cały czas nam funkcjonuje, się pokazuje, ona jest, to niestety nie ma innego rozwiązania, jak musimy popatrzeć od strony struktury tego, co plan-, zaplanowaliśmy i zastanowić się, czy my jesteśmy w stanie utrzymać tą strukturę, czy też ta struktura musi zostać zmniejszona. Jeśli ma być zmniejszona, jeśli zdecydujemy się na kroki związane, takie radykalne kroki związane ze zwolnieniami, to oczywiście tutaj w pierwszej kolejności powinny, powinniśmy patrzeć na osoby, które zdecydowanie najkrócej pracują w firmie. Po pierwsze dlatego, że łatwiej będziemy mogli ich zwolnić, to będą mniejsze koszty związane z ich zwolnieniem. I to jest element, który na pewno też będzie występował. Nie łudźmy się, że on nie będzie występował, więc tu trzeba mieć pewną strategię, że w zależności od tego, jak się rynek będzie zachowywał, jeśli te, ta pandemia będzie mniej, mniej, nazwijmy to, długoterminowa i mniej bolesna, wtedy oczywiście Nie należy wprowadzać pełnej polityki na przykład związanej z jakimiś zwolnieniami, ale trzeba mieć przygotowany scenariusz.
No właśnie, bo pan pisze też o takich opcjach pośrednich, prawda? Są to też opcje pośrednie.
Tak, trzeba mieć scenariusz na to, żeby w razie czego wiedzieć kogo, jakie to będą wtedy koszty, kogo po prostu będziemy musieli niestety pożegnać i zwolnić. No, pamiętajmy, że bardzo często no, nie da się, że tak powiem, utrzymać wszystkich po to, żeby utrzymać wszystkich po to, żeby jednocześnie wszystkich uratować. W związku z tym no tutaj niewykluczone, że po prostu te cięcia będą musiały nastąpić, chociażby nawet one z punktu, z punktu normalnego, no, on, ta struktura, struktura musi być dostosowana. W niektórych firmach te struktury były zdecydowanie bardziej rozbudowane i tu jest czas na to, żeby, żeby być może trochę czasami wykorzystać, że tak powiem nieładnie w tym momencie, też tą sytuację do tego, żeby doprowadzić do, do tego prawidłowego ustawienia potencjału versus struktura.
Mhm. A zanim zwolnimy, pan pisze o dwóch takich rzeczach, powiedzmy właśnie o tych opcjach nieostatecznych, zwolnienie zawsze na końcu, natomiast takich pośrednich, tak? No, urlopy przestojowe, wynagrodzenie postojowe, co to jest dokładnie?
Tak, jest. Pamiętajmy Państwo, że mamy wyjątkową sytuację i tutaj oczywiście trzeba by było to zweryfikować, bo ja już tak na bieżąco w tym biznesie nie jestem, ale, ale są tak zwane urlopy przestojowe, które one, które funkcjonują. One funkcjonują w taki sposób, a szczególnie w tej chwili, że to nie jest spowodowane nieudolnością pracy firmy, pracodawcy, tylko okolicznościami, które są, że tak powiem, siłą wyższą. W związku z tym ja bym zwrócił uwagę na to, że, że w ramach urlopów przestojowych, czyli tak zwanych przestojów, my jesteśmy w stanie <clears throat> wysłać pracowników na, na urlop przestojowy. Co to nam daje? No i tutaj trzeba to sprawdzić, dlatego że ja pamiętam, że, że w sytuacji urlopów przestojowych e, są dwa rozwiązania. W momencie, kiedy, kiedy jest określona stawka godzinowa bądź stawka miesięczna, to tak naprawdę kosztem będzie tylko ta stawka, stawka miesięczna. Natomiast jeśli ona nie jest określona, no to wtedy z tego co pamiętam należy wypłacić sześćdziesiąt procent wynagrodzenia średniego miesięcznego pracownika, ale w większości przypadków są określone w naszym przypadku te stawki miesięczne, w związku z tym <clears throat> w przypadku nawet serwisu, czy produkcji, czy blacharni, lakierni, jest możliwość zastosowania po prostu takiego rotacyjnego systemu, gdzie no niestety to wszystkich będzie dotyczyło. Tu trzeba pamiętać o tym, że, że dotyczy to wszystkich i no tu jest kwestia zrozumienia też sytuacji przez pracowników.
Czyli wtedy oszczędzamy jak gdyby część, część pensji, tak?
Zakładam, że tak, wynagrodzenia, tak, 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 zdecydowanie wypłacamy, że tak powiem, niższe wynagrodzenia, ale jak to napisałem, No, oczywiście pytanie jest, jak zareagują pracownicy, no, ale prawdą jest tak, że każdy by chciał, że tak powiem, zarabiać ciągle i wciąż nie mniej, tylko więcej, natomiast no, sytuacja, z którą się spotykamy, jest sytuacją absolutnie wyjątkową.
Mhm.
No i tu jest pytanie o zrozumienie pracowników. Jeśli pracownicy jakby nie będą w stanie tego zrozumieć, no to nam pozostaje kwestia po prostu cięcia, cięcia tej struktury.
No właśnie, bo pan jeszcze...
Pamiętajmy, że dotyczy to wszystkich pracowników we wszystkich branżach, praktycznie rzecz biorąc.
Mhm.
Dotyczy to nas wszystkich, mówiąc szczerze. W związku z tym my, my sami musimy też mieć tą świadomość, na ile jesteśmy w stanie po prostu pójść na pewien kompromis, który z jednej strony daje nam możliwość utrzymania rodzin za niższe pieniądze, no ale takie są, takie są realia, takie są kryteria i tutaj też trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że ci, którzy, którzy oczywiście też tutaj pamiętajmy o tym, że <clears throat> że jeśli mówimy o jakichkolwiek też kwestiach związanych właśnie z systemami wynagrodzeniowymi, to musimy pamiętać oczywiście o tym, że to minimum, które jest, czyli to, ta, ta, ta wartość podstawy gwarantowanej czy wynagrodzenia zasadniczego, ona nie może być wypłacona niższa niż ta, która jest po prostu zadeklarowana.
Bo te, bo te urlopy czy wynagrodzenie postojowe jest jedną rzeczą, właśnie jeszcze jest druga, tak?
Jest jeszcze jedna opcja, tak, tak, jest, jest jeszcze inna, inna opcja.
Bo, bo, bo o, o tym chciał pan powiedzieć.
Ona tak naprawdę powinna dotyczyć też troszeczkę osób na stanowiskach, na których te wynagrodzenia są dużo wyższe. A to jest kwestia zaproponowania rozwiązań. To oczywiście zależy od relacji pracownik-firma.
Czyli te postojowe to bardziej dla kadry niższej, tak? A dla średniej, dla wszystkich.
Nie, postojowe, postojowe, postojowe może być też dla wszystkich oczywiście wyjątkowo, ale generalnie, generalnie dla praktycznie wszystkich pracowników, można powiedzieć, produkcyjnych.
Mhm.
To też może dotyczyć księgowości, bo pamiętajmy o tym, że firma składa się nie tylko z naszych działów operacyjnych, ale też tych działów zaplecza i w tych działach zaplecza też będzie dużo mniej pracy, no bo wiadomo, że jeśli nie będzie sprzedaży, to nie będzie tylu dokumentów, tyle, tyle księgowań i tak dalej. I tutaj no, można to zastosować, zastosować dla, dla, dla właściwie według mnie wszystkich kategorii stanowisk. Jest jeszcze jedna opcja, którą można stosować, ale to zależy najczęściej od tego, jakie relacje ma bezpośrednio pracodawca z własnymi pracownikami. Czyli na ile jesteśmy w stanie uzyskać zgodę pracowników, być może na niektórych stanowiskach, szczególnie na tych najwyżej płatnych, że część wynagrodzenia po prostu jest wstrzymywana do wypłaty. Ona być może, no, przepraszam, złe wyrażenie, nie być może, ona na pewno zostanie wypłacona, ale w tym okresie, kiedy firma wróci, że tak powiem, na pewną koniunkturę. Czyli mówiąc szczerze, my nie zabieramy tych pieniędzy e, na stałe, tylko po prostu wstrzymujemy ich wypłatę. Jest nawet możliwość oprocentowania, <clears throat> żeby to było, że tak powiem, fair w stosunku do pracownika. Nawet oprocentowanie przy dzisiejszym oprocentowaniu to też nie byłyby takie kwoty. Czyli pewna, pewna umowa, ale to tak jak mówię, to już są elementy rozmowy indywidualne.
Czyli w jakimś sensie zaciągamy pożyczkę u swojego pracownika, tak?
Trochę tak, trochę teoretycznie, teoretycznie, praktycznie mówiąc umownie tak.
Mówiąc oczywiście umownie.
Więc to są rozwiązania już bardzo indywidualne, ale wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach również trzeba się zastanowić, czy z nich nie, nie skorzystać. No, na pewno tutaj nie ma jednego wzoru, bo gdyby był, to pewnie wszyscy dawno by go już zastosowali. Tutaj każda firma będzie podchodziła do tego bardzo indywidualnie, ale te wynagrodzenia, o których mówimy teraz na koniec naszej rozmowy, to, to, to jest ostatni element. Tak naprawdę ja bym przede wszystkim się skupiał, dlatego że to jest ostatnie miejsce, gdzie my mamy szukać, szukać tych oszczędności, zmniejszenia tych kosztów. No i tutaj te trzy rozwiązania, które powiedziałem, <clears throat> czyli począwszy od przestojowych, poprzez pewne umowy z pracownikami na zasadzie właśnie częściow-, częściowego, częściowej wypłaty wynagrodzenia, nie zabieramy, my tego nie, nie kasujemy, natomiast po prostu przesuwamy, że tak powiem, termin wypłaty na, na okres, kiedy firma już jakby wróci na jakieś tory funkcjonowania, to znaczy w ogóle, że firma wróci na tory funkcjonowania, bo pamiętajmy, że my w tej chwili mówimy o sytuacji, w której tak naprawdę idziemy cały czas w kierunku naprawdę przestoju, naprawdę przestoju.
I trzecia, trzecia opcja, no to, to ta najbardziej radykalna, tak?
Te zwolnienia, tak, tak.
Czyli jednak pewnie redukcja jakiejś, jakiejś części kadry.
No chyba że ewidentnie my mamy tak, tak strukturę przewartościowaną, że w stosunku do, do planów, że pamiętajmy też taką sytuację, niestety ja muszę tu powiedzieć, że w wielu wypadkach z racji tego, że, że przez ostatnia, ostatnie lata był rynek, był rynkiem pracownika, no to te wynagrodzenia w niektórych przypadkach one są zdecydowanie też przewartościowane, dla, ze względu na to, że dealerzy się bali o utratę pracowników i tutaj no, też mamy taką troszeczkę, że tak powiem, sytuację, w której absolutnie są dealerzy, w których, w których te płace są przewartościowane u pracowników i być może to jest też ten moment, kiedy, kiedy po prostu trzeba usiąść z pracownikiem i zaproponować, była koniunktura i było się czym dzielić, w związku z tym mogliśmy się tym dzielić, w tej chwili się tym w takiej ilości nie możemy dzielić i po prostu usiąść do rozmów, ale po to, żeby to zrobić, nie należy tego robić ad hoc, tylko trzeba sobie przygotować odpowiednie podłoże, czyli wiedzieć, ile, ile ja na tym skorzystam, ile zaoszczędzę według takiej metody, dokładnie według takiej metody, takiej metody i takiej metody i dzięki temu, że tak powiem, od, odpowiednio <clears throat> uzyskać.
I ile gdzie potrzebujemy, tak?
Ja napisałem tam też taką uwagę, że ostatnią rzeczą to jest pójście w kierunku najprostszym, czyli właśnie zaciągania pożyczek. Może się tak zdarzyć, że wszystkie działania, które podejmiemy, one w dalszym ciągu nie dadzą nam tego bezpieczeństwa, ale wtedy pamiętajmy, że zrobiliśmy wszystko w firmie, żeby obniżyć te koszty maksymalnie w stosunku do spodziewanych obrotów i do spodziewanych marż. I wtedy ta wartość pożyczona, ona będzie na pewno niższa niż w przypadku, kiedy nic nie będziemy robili.
Jasne. Dziękujemy. Rozmawialiśmy z Wojciechem Kordalewskim. Dziękujemy panie Wojciechu i dużo, dużo zdrowia do, do, do usłyszenia.
Wzajemnie, wzajemnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.